Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Alex and the Books. Ja jestem Alex, to jest Fredziu. I dzisiaj będziemy wspólnie dekorować moje mieszkanie w jesiennym stylu. Wiem, że jest już całkiem późno jak na jesienne dekoracje i pewnie niektórzy z Was powoli szykują się do jakichś pierwszych dekoracji typowo świątecznych. Natomiast ja jestem ogromną <laughs> fanką samej jesieni, ale w tym roku po prostu nie miałam kiedy tego zrobić, a że spowolniła mnie ostatnio choroba slash przeziębienie, to pomyślałam, że tak sobie wykorzystam ten czas. I przy okazji opowiem Wam o moim patronacie październikowym, czyli książce Nie całkiem martwa Holly Jackson. Jest to taka bardziej mroczna książka jej autorstwa, dlatego że Holly Jackson pisała thrillery głównie dla młodzieży, a teraz pisze o starszej bohaterce, 27-letniej Jet, która musi odkryć tajemnicę swojej własnej śmierci, swojego własnego morderstwa i mam nadzieję, że już to samo sprawi, że będziecie zaintrygowani i postanowiłam, że właśnie w międzyczasie, kiedy Wy będziecie oglądać, jak ja sobie tutaj wyciągam rzeczy z mojego magicznego pudła i razem z Fredziem dekorujemy salon i nie tylko, i przystrajamy <laughs> wszystko, to po prostu ja będę Wam głosem zza kadru opowiadać, o co właściwie w tej książce Holly Jackson chodzi i dlaczego spodobała mi się tak bardzo, że postanowiłam się pod nią podpisać własną nazwą i własną tutaj, prawda, książkową marką. Śpieszmy się, bo widzę, że światło powoli nam się kończy. To jest niestety ten minus jesieni, którą kocham, dlatego że jeśli chodzi o tworzenie materiałów, na przykład dla Was, to muszę się zbierać od rana, co nie zawsze mi wychodzi, no i czasem muszę grać z tym, co mam, czyli na przykład ze światłem zachodzącego słońca. Nie ma co przedłużać, zaczynajmy te dekoracyjne trudy. Mam nadzieję, Fredziu, że masz dużo siły, bo czeka nas całkiem sporo dekorowania.
Jet to królowa prokrastynacji. Jej dewizą jest zrobię to później, co totalnie rozumiem. <laughs> Ma 27 lat, wciąż nie czuje się dorosła i cóż, to był ten moment, gdy wiedziałam, że się polubimy. Jestem jej rówieśniczką i mam poczucie, że mnogość dróg i możliwości potęguje zagubienie w naszych głowach. No bo jak tu wybrać jedną ścieżkę, gdy chciałoby się zobaczyć świat, zadbać o swoją przyszłość, popełnić trochę własnych błędów i jednocześnie wykorzystać w 100% drzemiący w nas potencjał.
Ale wróćmy może do tej znakomitej nowości pióra Holly Jackson. Okoliczności, w których gości na półkach księgarni, są wyborne, ponieważ akcja zawiązuje się w pewną halloweenową noc. I choć głównej bohaterce nie zawsze układa się z rodziną i światem, jedno jest pewne. Lubi swoje życie. Niestety w tym właśnie momencie ktoś postanawia jej je brutalnie odebrać. I choć Jet cudem wychodzi z tego obronną ręką, bo budzi się w szpitalu, niestety docierają do niej druzgocące wieści. Wyrok został odroczony, nie oddalony. W związku z medycznym schorzeniem, które wykryto u niej w trakcie badań, gdy wylądowała w szpitalu, zostaje jej 7 dni życia. 7 dni, aby znaleźć sprawcę, ponieważ Shona nie zamierza spędzić pozostałego czasu opłakując straconą przyszłość. I to właśnie tutaj zaczyna się nasza przygoda. Tych intensywnych 7 dni nie spędzi na szczęście sama, dlatego że w samozwańczym śledztwie będzie towarzyszył jej przyjaciel z przeszłości. I będzie to też czas na refleksję, na powrót do przeszłości, do tego, co spotkało jej rodzinę wcześniej, jakie przeżyli wspólnie tragedie, różne sytuacje, które na pewno wpłynęły na to, jak wyglądają ich relacje w tym konkretnym momencie. A my będziemy trzymać się mocno, dlatego że jest to jak zwykle powieść pełna zwrotów akcji, napięcia i przy okazji takiego wspaniałego halloweenowego klimatu. Nie tylko dlatego, że nasza główna bohaterka pada ofiarą prawie morderstwa, ale też dlatego, że zauważamy, że wiele osób z jej otoczenia ma swoje sekrety i tak naprawdę nie wiemy, komu ufać, włączając to oczywiście osoby, które nie spodziewamy się, żeby mogły cokolwiek chcieć naszej Jet uczynić. Oczywiście nie chciałabym tutaj opowiadać zbyt wiele, bo wiadomo, jak to jest z thrillerami, najlepiej wiedzieć jak najmniej, natomiast mogę Wam zagwarantować, że absolutnie się nie zawiedziecie. Ja czytałam wszystkie książki Holly i ta nie odbiega od reszty. Zdecydowanie jest to książka, w której widać coraz mroczniejsze zapędy autorki, natomiast nie powiedziałabym, że jest to typowo pozycja kierowana dla czytelnika dorosłego, raczej dla młodego dorosłego, dla osoby, która polubiła się z innymi bohaterami powieści i być może dla niej będzie to starsza bohaterka i Jet stanie się trochę taką starszą siostrą innych właśnie powołanych do życia przez Holly Jackson kobiet. Natomiast uwierzcie mi, że naprawdę nie ustępuje Pip. Uważam, że Jet ma charakter, który pokochacie.
Taki, który pozwoli Wam sądzić, że nareszcie doczekaliśmy się bohaterek powieści, thrillerów, które podejmują decyzje mające wiele wspólnego ze zdrowym rozsądkiem i choć czasem się z nią nie zgadzamy, to myślę, że w tym właśnie miejscu i położeniu, w którym jest, ja mogłabym zrobić to samo i podjąć te same decyzje. Nawet jeśli nie, to z ogromnym podziwem śledzę jej losy. Jaram się, że w końcu mogę Wam o tej książce opowiadać totalnie, oficjalnie, pokazując Wam okładkę i ciesząc się po prostu tym, że przed Wami niesamowita przygoda i chciałabym być na Waszym miejscu i móc przeczytać ją jeszcze raz, nie mając pojęcia, w jaki sposób się kończy. To jest jeden z tych thrillerów, które zaskoczą Was emocjami wywoływanymi przez nie w trakcie lektury, dlatego że ja raczej nie jestem bardzo emocjonalna ostatnio podczas czytania, a tutaj przyznam szczerze, że z każdą kolejną stroną, oprócz oczywiście ogromnego napięcia i stresu wywoływanego tym, że nie wiedziałam, kto jest sprawcą, było też dużo takich przemyśleń łapiących za serce i tego w ogóle, co ja bym czuła, mając nad sobą taki właśnie wyrok i myśl, że dni dzielą mnie od końca mojego życia i że nie zobaczę, nie wiem, moich przyjaciół, nie wiem, przeżywających różne etapy dorosłości, że sama ich nie przeżyję, że być może są to, nie wiem, ostatnie chwile, kiedy mogę wypić kawę, cieszyć się, nie wiem, jakimś ulubionym posiłkiem. To wszystko brzmi trywialnie, ale jednocześnie cieszę się, że podjęty został taki temat, mimo że w tak być może niepoważnych okolicznościach, bo myślę, że każdego z nas niezależnie od wieku przeraża trochę ostateczność naszego odejścia i tutaj na pewno było to druzgocące też ze względu na wiek bohaterki, to, że tak wiele jeszcze było przed nią i ona sama nie była pewna, co chce z tym życiem zrobić, a ktoś w ogóle odebrał jej totalnie bezmyślnie i bezpardonowo możliwość tego, aby być może dojść powoli w swoim czasie do tego, co ona właściwie chciałaby z tym całym swoim czasem uczynić. Także dla mnie po prostu coś wspaniałego. Cieszę się niezmiernie, że po raz drugi mam okazję być patronką książki tak świetnej autorki, szczególnie, że thrillery to jest moja po prostu oczko w głowie razem z horrorami innymi właśnie takimi mocno emocjonującymi i wywołującymi wiele stresu <laughs> książkami. Pozycja jak najbardziej ukochana, uwielbiana i nie mogę się doczekać, jaką kolejną książkę przygotuje dla nas autorka. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli długo czekać.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Koniecznie dajcie mi znać, czy planujecie przeczytać nową Holly Jackson.